Znajdujemy się podczas 10. jubileuszowej edycji Bike Expo w Kielcach. Jest to dla nas okazja do zaprezentowania marki Nexelo w nowszej odsłonie. Przyjechaliśmy tutaj z nowościami, które mamy w naszej ofercie. Przedstawialiśmy naszym klientom produkty, które w przyszłym roku będą dostępne w sprzedaży.
Contact established.
Również tutaj mogliśmy spotkać się z klubem KKW Nexelo Wałbrzych, z którym współpracujemy.
Jest to też okazja do podsumowania sezonu kolarskiego, który zakończył się tak naprawdę w ubiegłym tygodniu finałem Pucharu Polski. Podsumowując ten sezon, klub osiągnął bardzo dobre wyniki. Nasi zawodnicy zdobywali medale, tak jak Magdalena Zielińska, złoty medal Akademickich Mistrzostw Polski, Filip Brzóska, srebrny medal Olimpiady Młodzieży, czyli Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych. Czwarta na tych zawodach była Wiktoria Hejman. W drużynowej klasyfikacji klub zajął trzecie miejsce na tych zawodach. Podium w klasyfikacji generalnej. Wiktoria była trzecia w Pucharze Polski, Filip drugi, Magda czwarta.
Początkiem sezonu chciałam właśnie wystartować na Pucharach Świata i zrealizowałam ten cel. Wystartowałam w Albstadt w Niemczech.
Współpraca z Nexelo daje mi możliwość testowania nowych części oraz spędzania czasu ze znajomymi. Po prostu robię to, co lubię.
Ja chciałem podkreślić, że bardzo jesteśmy wdzięczni za taką współpracę, za to, że klub reprezentuje nas w barwach KKW Nexelo Wałbrzych i za to, że wkładają tyle wysiłku trenerzy i prezesi i sami zawodnicy w osiąganie tak znakomitych wyników.